Ten laptop nie wyrabia już. No coś się stało, Quadrado, właśnie dziwnego. Ja już wchodzę do fasolek, widzowie. Już wchodzę do fasolek, zaraz będą gry z widzami, a ja już śpiewam to co miałem śpiewać. Ale to będzie nie, dobra. Wysłał tyle donate'ów, także niestety muszę. Janusz Walczuk. Na bramka. Czekajcie, bo on to szybko śpiewa. On to szybko śpiewa. Tępy los, ome dawaj, 6 osób jest na live'ie. Ja już wchodzę do fasolek. Zaraz będą gry z widzami. Ja spadam, siema Tomasz. No coś się stało dzisiaj. Dobra, ja już jestem w fasolkach. Już powinniście mieć ekran. Jak w USA. Jak kolejna bramka po podaniu od Krzyśka do pana Maćka. I wódką na pierwszych melanżach. Tego się nie da śpiewać. Gościu, co ty mi śpiewać każesz?
Od samego rana, ajajaj, buzi mam banana, ajajaj.
Kto to wysłał? Quadrado!
Znowu będą tańce, ajajaj, zabawy przebierance, ajajaj.
Cuadrado. 5 złotych. Poproszę hymn FC Barcelony, żebyś zaśpiewal.
Chyba człowieku prędzej pokażę kutasa na live niż zaśpiewam hymn Barcelony. Prędzej kutasa pokażę niż to zaśpiewam. No dobra, zaśpiewam to. No wiem, Quadrado, dlatego zaśpiewam to. Czekajcie, bo jest kolejka, śledź, już wchodzę do fasolek i śpiewam ci to. Kurde no. Hymn Barcelony będę musiał śpiewać, się pogrążę. Dobra. Głupie rzeczy, czasem głupie kobiety. Że nie znałem swojej ceny, nie spodziewałem się, że cały kraj we mnie uwierzy. Że jestem za słaby, nie potrzebuję sławy, tylko góry pieniędzy. Śpiewał moje teksty. Ja przy. Czuk, to twój nowy idol. W moim kantorze nienawidzić wymieniamy na nam miłość. Ale nadal idę z dumą. W tym wypadku <laughs> Nie da się. Nie róbcie żadnych shotów z tego. Nie róbcie żadnych shotów z tego. Siema Robalini. Nie róbcie z tego żadnych shotów. Ja śpiewać tego nie umiem.
W moim kantorze nienawiść wymieniamy na miłość. Ta praca trochę zryła, ale nadal jest z dumą. Ani kilof, ale niestety niektórym nie podamy już ręki. Przezwycięża. Chłopaj, a widzisz dla 20 tysięcy. Czasami moje serce przypomina Arktykę, one kochają obok śnieg jak polarne misie. Zawsze hajs, ale to codziennie z dumą móc patrzeć w lustro. Śpiewał, że każdy artysta jest prostytutką, a ja chciałem się rozbijać, a nie jeździć Fiatem Punto. Rzucam na mapę. Jak będzie trzeba, to pójdę do Sejmu jak Leroy i się uraczymy wspólnie legalną marihuaną. Głupie rzeczy, czasem głupie kobiety, ale tylko dlatego, że nie znałem swojej ceny. Nie spodziewałem się, że cały kraj we mnie uwierzy, a ja dalej nie potrzebuję sławy, tylko góry pieniędzy i może ludzi, którym będę śpiewał moje teksty. I za każdym... Janusz Walczuk to twój nowy idol, w moim kantorze nienawiść wymieniamy na miłość. Ta praca trochę zryła, ale nadal idę z dumą, w tym wypadku kropla dąży skałę, a nie kilof. Janusz Walczuk, Janusz Walczuk to twój nowy idol. W moim kantorze nienawiść wymieniamy na miłość. Ta praca zryła trochę panie, ale nadal idę z dumą, w tym wypadku kropla drąży mój kilof. Zaśpiewane. Zaśpiewane. To